Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, rozważamy dzisiaj Ewangelię z rozdziału 17, tekstu świętego Łukasza na temat konieczności modlitwy. Modlitwy, której, jak mówi sam Pan Jezus, nigdy dosyć. Wiadomo, że jesteśmy zabiegani pośród tysiąca codziennych spraw, a jednak Chrystus stawia przed swoimi uczniami dosyć wysoką poprzeczkę, jeżeli chodzi o konieczność modlitwy. W Ewangelii Świętego Łukasza, rozdziale 18, czytamy, że Chrystus opowiada uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Od razu zadajemy sobie pytanie, jak to jest możliwe? Przecież mam tyle obowiązków, tyle pracy do zrobienia. Czy to jest możliwe w ogóle, żeby modlić się nieustannie? I tutaj Chrystus nie przedstawia jakiejś teorii, tylko przedstawia przypowieść, która ukazuje konkretny przypadek życiowy. Ubogą kobietę, wdowę. Już po raz kolejny pokazuje się w Ewangelii Świętego Łukasza wdowa jako pewien pozytywny obraz kobiety, która jest powiązana, jej przykład życia z relacją do Pana Boga. I ta kobieta, wdowa, ma pewien problem. Jej przeciwnik oskarżył ją do sądu, przedstawił oskarżenie i niestety nie ma kto za nią się wstawić. Wiemy, że w tamtych czasach wdowy w sposób szczególny stały nie tyle na marginesie społeczeństwa, ile nie miały po prostu obrońców ani wsparcia ze strony najbliższej rodziny. Tak to bywało. No i rzeczywistość jest, wypadałoby się, wyglądałoby beznadziejna. Wtedy co robi ta wdowa? Przychodzi do sędziego, który Boga się nie boi i nie liczy się z ludźmi. Nie był to najlepszy z możliwych sędzi, jak możemy się domyśleć. Nie boi się Boga, czyli nie wiemy do końca, czy rzeczywiście zachowuje prawo Boże. Nie liczy się z ludźmi, a więc nie wiemy, czy ich szanuje, czy ich respektuje, raczej nie.
Więc przykład wybrany przez Jezusa nie jest przykładem idealnego sędziego, wręcz przeciwnie. Jest to sędzia, do którego może na końcu byśmy poszli, żeby o cokolwiek go prosić. I w takiej trudnej sytuacji, z jakiej znajduje się wdowa, z jednej strony mamy jej przeciwnika, który ją oskarżył w sądzie, z drugiej strony sędziego, który jest wrogo do niej nastawiony. W takiej sytuacji ogromnego kryzysu, byśmy powiedzieli egzystencjalnego, co robi wdowa? Przychodzi do sędziego dzień po dniu i ciągle go prosi o jedną rzecz. Weź mnie w obronę przed moim przeciwnikiem. Postawa tej kobiety pokazuje natarczywość. Nie ustaje w nachodzeniu sędziego, mając ciągle nadzieję, że jednak ją weźmie w obronę. Przekładając to teraz dalej na konsekwencje tego, co się później dzieje, otóż ten sędzia, który Boga się nie boi i nie liczy się z ludźmi, jednak w końcu po długim, natrętnym powracaniu kobiety, ciągłej prośbie zwróconej do tego sędziego, w końcu ulega. I mówi tak bardzo ciekawie, że Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ mi się naprzykrza ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca, nie zadręczała mnie. No więc <laughs> nie ze względów pobożnościowych, nie ze względów szacunku dla tej kobiety, ale ze względu bardzo banalnego, ma jej po prostu dosyć. Weźmie ją w obronę i wtedy problem się rozwiąże dla niej samej. Moi drodzy, czy modlitwa to jest tylko kwestia klęczenia przed krzyżem, czy może jest to kwestia naszych codziennych problemów, których nie potrafimy albo nie chcemy przedstawić Bogu, najwyższemu sędziemu? Czy potrafimy nasze problemy codzienne w modlitwie albo nawet w prostym westchnieniu Boże pomóż, skierować do najwyższej instancji, również sędziowskiej. Pamiętajmy, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym. Nie tylko zwracać nasze problemy i nierozwiązane problemy do Pana Boga, ale robić to w sposób natarczywy. Raz drugi się pomodlę i się zniechęcam. Przyczyną zniechęcenia według dzisiejszej przypowieści może być brak wiary.
Ponieważ Chrystus, mówiąc, kończąc tą przypowieść o niesprawiedliwym i niebogobojnym sędzim, mówi: a Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, prędko weźmie ich w obronę. Kwestia jest ciągłej modlitwy, przedstawiania Bogu swoich problemów. I Bóg bierze każdego z nas w obronę na swój sposób. Nie wszystkie nasze problemy mogą się rozwiązać, ale Bóg na swój sposób nas umocni i poprowadzi tą drogą, która według Niego, nie według mnie, jest najbardziej właściwa. Czy warto być więc natrętnym? To jest podstawa, moi drodzy, modlitwy. Jeżeli nie jesteś natrętny w modlitwie, czyli stały w modlitwie, to jaka jest twoja modlitwa? Do czego ona prowadzi? Czy włączasz w modlitwę swoje najbardziej palące potrzeby? Czy innymi słowy, twoja modlitwa, rozmowa z Bogiem jest egzystencjalna? Czy dotyka twoich najistotniejszych problemów? Na koniec dzisiejszej Ewangelii Chrystus zadaje pytanie, które dotyka istoty relacji z Bogiem w chrześcijaństwie. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Pytanie bardzo dobre, wyrażające jednak i oczekujące na odpowiedź. Czy ja pokazuję swoją postawę wiary przez modlitwę skierowaną do Boga z prośbą o rozwiązanie moich najbardziej istotnych problemów? A jednym z najważniejszych problemów, który często gdzieś tam znajduje się na horyzoncie naszego zainteresowania, jest pytanie o to, czy będę zbawiony, czy wejdę do Królestwa Niebieskiego, czy moje czyny mnie na to pozwolą. A więc jeżeli Chrystus, Syn Człowieczy, powróci w czasach eschatologicznych na ziemię, czego będzie szukał najbardziej, to wytrwania w tym geście modlitwy, w geście wiary, jakim jest modlitwa. No bo jeżeli ktoś się nie modli, to jaka jest jego wiara w pomoc Bożą, w Bożą opatrzność?
Kiedy więc stajemy dzisiaj przed Ewangelią, przed Chrystusem, staję przed Nim twarzą w twarz i chcę znaleźć odpowiedź na pytanie. Chcę dać Chrystusowi odpowiedź na pytanie. Czy Jezu Chryste, kiedy wrócisz na ziemię, czy znajdziesz we mnie wiarę? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.